Jo! 20! 20 PT, dziękujemy, dziękuję. O kurwa!
To jest Uuu, Lucik! Lucik, no Lucik, no! Ja już nie wiszowa.
A, a, a.
Nie, no Lucik! Lucik, ty debilu!
O kurde. Jaka nazwa chińska.
Dobra.
28 dni, dobra, wiesz co, ja postanowiłem, że tym razem nie będę wybierać postaci. Jak ktoś będzie chciał, to sobie weźmie. Do tego konkursu. Pięknie. Chociaż wydawało mi się, że mniej niż ostatnio. Ja pierdolę! To nic nie ma! <laughs> O! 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 Okej, to jest ładnie ruszone. Natlan nieruszony kompletnie. To widzę z grubsza, ja pierdzielę. To nie będą mieli ludzie co robić w tej grze. Chociaż nie, trochę jest na 100%. Okej. Ostatnio konto było lepiej wyzbierane, mi się wydaje.
No tak.
Dobra, ja będę musiał zrobić licznik count PT. Jest na LK. Dobra, lecimy z tym koksem, bez pierdolenia, stary. Razor. Co ty tu robisz, stary? Liczymy PT, ale łatwo będzie policzyć.
10 PT.
Sacrificial Bow. Zajebiście.
Postaci, najważniejsze są postaci. Gaming.
Mhm. Ja to tak wszyscy za tym gamingiem.
O.
To będzie 40 teraz PT. Ja pierdzielę, a ciężko. Jest Xingqiu, dobra, bardzo fajna postać do podstawy. Często to mówię, wiem. 50 PT. Kurde mać. Stary. 60 PT Sucrose. I Lion's Roar. Dobra, odbieram Keqing, pierdzielę to. Chociaż nie wiem, może zaraz wypadnie.
<laughs>
Ale czaisz, na tamtym koncie nie wypadł Lion's Roar. Do dupy.
Nie, ale nie wypada żadna Keqing.
O!
Yeah! Yeah!
O! O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o.
Cici. Cici. To będzie cici.
Ja pierdolę, nie, no, jeden z gorszych.
To już się zaczyna źle robić.
To jest zły znak, stary.
Dobra, dajesz ten pula
Dobra, i resztę, nie wiem, zostawiamy, czy...
i jeszcze idziesz kupić. Idź kupić.
A, faktycznie, sklepik. Jeszcze to, dobra. Jo! 20! I teraz będzie na pewno postać.
Nie, będzie druga, będzie książka teraz.
Nie, bo zawsze zaczyna od broni, wiesz. Chociaż nigdy nie wiadomo. Tak!
Keqing!
Tak! Czemu ja nie mogę tego dostać na swoim koncie? Czemu? Czemu ja nie mogę tego dostać na swoim koncie?
No dobrze.
To co?
Szybka akcja.
10 PT.
Ło.
20 PT Bennett już jest. A nie, bo on jest na tym banerze, to nic, to żaden wyczyn.
No.
20 PT, dziękujemy, dziękuję. O kurwa!
To jest... Uuu, Lucik!
Co tu się dzieje, stary?
Poprawiłeś chyba swoją tą.
<laughs>
Dobra, coś.
Na moim głównym nie mogę tak dostać. Czemu? Czemu ja nie mogę dostać tej dziewczyny? To ja jeszcze jakbym miał wziąć pod uwagę tamten baner, to bym miał na dzień dobry Keqing C2. Ja pierdzielę. O fuck, stary.
Wróciłem, Luciku. Co o tym sądzisz?
Kurde, macie jeszcze jakby dodać do tego tamten event, to mam na dzień dobry Keqing C2.
Widzisz? Ona cię lubi.
Ja pierdzielę, wiem, że mnie lubi, ale czemu nie przyjdzie na główne konto? C6 z otwartymi rękami bym przyjął. Moja siostra ma C6 Keqing, dalej dostaje Keqing. Cześć bazę, to jest dopiero klątwa.
Dobra, no musisz szybko to tak zrobić, bo to nie wolno marnować wishy.
Dobra, lecimy, lecimy, póki... Za ciosem lecimy. 20 PT.
30 PT.
Kurwa Lions Roar. 40.
40 PT.
Benecik. Benecik to dobra postać. C6 zaraz spadnie. <laughs> 50.
U, 50. 50 PT teraz musisz wydropić.
Ciężko, ciężko, ciężko będzie. Oj, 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 oj.
Nie no, Lucik.
O, Kachina. I The Feud, okej.
Lucik nie.
Lucik tak.
Lucik nie, czemu hard PT robisz?
Nie wiem.
Koleżko, no dobrze.
Jest.
Mualani.
Mlane, mlane. Chociaż jeszcze mówiąc, nie wiem. Myślę, Mualani to jest fajna postać, ale ona tak jest do pogrania przez tydzień, góra 2 tygodnie czasu i potem zapominasz o niej. No chyba, że do eksploracji, no to faktycznie. No chociaż z drugiej strony do eksploracji jest spoko. Dobra.
Dobra, kacz.
Czuka jeszcze, ważny. Ile jeszcze zostanie, tyle wam zostaje, moi drodzy. To jest wasze konto, to będzie wasze konto do wygrania.
Tak.
Tak jak ostatnio, tylko muszę to jeszcze zareklamować na TikToku, bo ostatnio masakrycznie mało was przyszło.
18 osób, tylko bardzo mała. Dobra.
Stały widz wygrał.
30.
80 wishy mu tam zostało. Ja myślałem, że tylko...
90.
<laughs>
Nie, 80.
Okej.
Okej.
Kurwa.
Lucik, musisz być bardziej, wiesz.
Muszę się napić.
Nie no, Lucik.
Czekajcie, ja sobie muszę polać, bo to nie na trzeźwo się nie da.
Nie no, Lucik, idziesz do domu.
Mhm.
Jezus Maria, Lucik, widzisz? To jest właśnie gra klątwa.
Nie grzmisz.
To jest klątwa streamera. <gasps> Ło. Nie wiem, który...
To było PT? Shitty? 60 albo 70.
No, coś koło tego.
Nie no, dajcie kaczuchę. Nie Chichi, proszę, tylko nie Chichi.
Keqing, Keqing.
Nie. Jest.
Jeszcze ktoś? Yeah. Benecik jeszcze, już szósta konstelacja Beneta chyba wpadła. To co?
Brońki.
Fajne jest to, że jest tylko jeden chart kurs teraz.
Teraz musisz to szybko. 20 PT.
Mhm. 20 pity nie marnujemy Wish, bo to na postacie się wam przydadzą te Wishe. Jo!
Jo, Lucik, ty pobijasz samego siebie.
Essa! Essa! Okej. Spodziewałem się tego.
Idealnie. Idealnie. Idealnie.
Szczerze mówiąc, to nie jest taka dobra broń na początek, bo sobie wytworzysz Iron Stinga i pierwsze godziny przetrwasz bez problemu z tym.
Ale wiesz, zawsze coś.
Ale jest pięciogwiazdkowa broń.
No właśnie. No dobra, no to co jeszcze? Ten pulik jakiś.
Kaczucha C1 myślę będzie przydatny.
Nie, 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 nie tu, Lucik, na brońkę.
Co ty gadasz? A, faktycznie, faktycznie, brońka.
No tak. Cały zestaw musi być, no.
Ojojoj, to cię to wyjebiemy tutaj, stary.
No gdzie? No stary, zobacz, ale wypada. No następny wypadnie.
30. Ale pierdolisz. Severus, zajebiście. Wishuję na weapon banner, dostaję postacie. Dobry deal. Ja pierd... What the fuck. Chociaż dobry łuk wypada.
Dobra. Teraz?
Ale... Nie.
Aj. Co to robi ta postać?
Będzie... Cadence, nie wiem. O, dobra, ale tak wcześniej wyszło.
No, idealnie.
18 tysięcy tych, to ile to jest? 116 wishy? Plus 22. <laughs>
Możemy zrobić inną jeszcze akcję.
Jaką?
Nagramy ten odcinek i powiemy, że konto będzie do wygrania dopiero jak będzie nowy update z nową postacią. I zawishujemy na nowym banerze.
Na tym koncie obecnym.
Tak.
Robimy.
Tak. Trzeba ich podkurwić, żeby wiesz, żeby dłużej czekali.
Ale ma fajny brzuszek.
Podobają ci się malutkie.
Ten suwak też mi się bardzo podoba. Ubranie łatwego dostępu.
Lucik! Mam rozumiem, że wstawisz to do odcinka, tak?
Tak.
Super family friendly content. Byś się wstydził. Idź zawishować, idź zawishować, idź zawishować.
Ostatni, bo już kurde braknie. Ja pierdolę.
<laughs> No, Lucik!
Starczy, starczy. Koniec nagrania! Pierdolę.
Nabijasz piti po prostu.
Pierdolę, nie, kończymy, kończymy, bo to już za daleko brnie, ja muszę się stąd wylogować.
Lucik, Lucik. Słyszałem, że chcesz kupić jeszcze 10 wishy.
<laughs> Nie.
No ostatni 10. Kup ze sklepu, kup ze sklepu. Na nie 20, no Lucik.
Ja pierdolę! Teraz będzie! Ja pierdolę!
Lucik, no Lucik, no. Ja już nie wiszowa.
A, a, a.
Lucik! Nie, no Lucik! Lucik, ty debilu!
To twoja wina!
Ja ci mówiłem, że kupić tylko 10, a ten 30 wywalił. Lucik! Zobacz, ile nam zostało wiszy.
Za mało!
No to widzowie macie Diluka wygranego przez Lucika, podziękujcie mu. A widzisz, jednego, 10, mniej niż 10, mniej 10 wishy i byśmy może dostali nową postać. W następnym update'cie.
Ej, bez kitu. O ja pierdolę.
No, coś zaszalał Lucik.
A nie jest źle. Postać będzie. Chyba. Zalogowałem się na konto. <clears throat> Kurde, umieram mi głos.
Za dużo piłeś.
Ale zanim, moi drodzy, przejdziemy do wishowania na tym koncie, to przeniesiemy się najpierw na moje główne konto. Tam już jest przygotowane nagranie, gdzie w ostatnią godzinę baneru Mualani zdecydowałem się po nią zawishować, więc możecie sobie zobaczyć, jak tam mi zaszło. Później przeniesiemy się do przeszłości, gdzie wishowaliśmy na tym obecnym tutaj koncie, które będzie do was do rozdania dla was. Tak, dla was, dla was, dla was kolejne głosowanie będzie. Znaczy głosowanie, losowanie, przepraszam, na naszym serwerze Discord, więc warto wbić i tam będziecie pokierowani, jak mieć szansę na wygranie tego konta, którym zaraz będziemy czyścić, zerować wszystkie wishe. Ale najpierw zacznijmy od początku, shall we? Więc miłego oglądania. Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Lucik i szybkie wishowanie, ponieważ nie potrafię się zdecydować, czy iść po Knisie, czy jednak po Raidenkę, ale Raidenka dopiero C2 by się opłacała. No i Weapon Banner jednak z Knisiem, potem jak tak przejrzeliśmy, tak spojrzeliśmy jeszcze raz na Claymore Knisia, no to trochę mało tego crit rate'a daje. Więc postanowiłem, że rzucę sobie parę dyszek Jeśli Mualani teraz nie wpadnie, to po prostu nie wishuję, a będę miał nabite pity. No i Chevreuse też od czasu do czasu lubię z niej skorzystać, więc niech wpada. Okej. Ja tam nie mam jakiegoś wysokiego pity. Już słyszę, okej. Więc jeśli Mualani na niskim w pity jakby mi wpadła. Ojojoj, zwrot wisha. Nie wiem, do ilu wishy zużywać. All the way in? Kurde, wie, nie wiem. Ile mam tych wishy już? To myślę, że jeszcze dyszka i koniec. Tyle. A może jeszcze dyszka? A cholera wie, nie wiem. O szlag. No i dupa. To, żem narobił. No i tak to jest z gaczą właśnie. O, Kachina od razu. Psie psiłeczki wpadły. Okej, jeszcze jakąś piątkę poproszę. No i dupa. Przenieśliśmy się do przyszłości, gdzie już mamy te banery z Knisiem i z Raidenką. Więc na kogo losujemy?
No, tu i tu, nie?
O kurde.
No, takie średnie, ale mamy gwaranta.
To co?
No, dawaj.
Knisiu?
Nie, no dawaj Rajdenkę. Musi być Rajdenka na tym koncie.
Dobra, niech ci będzie. Na fa... What the fuck?
O.
Ej, ja, spoko. Spoczyj, spoczyj postać. Dobra. To ma mniej popularna postać, ale...
No, dawaj, dawaj szybko, nie? Tak.
Znienacka mówisz. O, Sara, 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 Sara jest.
O.
Jest komplet do Raidenki.
O, no i to się nazywa porządna firma, nie?
O kurde.
O. Sacrificial.
Sacrificial, kurde, do Sinsiu. Nie wiem, czy Sinsiu był na tym koncie.
O.
Jest.
Raiden Shogun.
Uuu. Dobra.
Dokładnie.
Poprosimy gwaranta jeszcze.
Nie, no co ty, bo to będzie jakaś cici na końcu, nie?
Ja pierdolę. <laughs> Ciężko będzie w 30 jeszcze. Czekaj.
No, dasz radę. No tu masz jeszcze 8 do pienia, no to...
To jest połowa. To jest, wiesz, to jest... Uhuhu.
No ale zobacz, to ci już zwracają wishe.
Zaraz zobaczymy.
No nie, Lucik, to za szybko by było.
O stary. Ale jest połowa pity.
Właśnie, ktoś co najwyżej do tego.
Dobiję.
Dobije.
Kurde.
No niestety. No ale jest dużo, no, jest dużo.
Claymore Sacrificial. Aha, jeszcze jest postać do odebrania?
I zobaczmy, jakie mamy tutaj postacie. Zobaczcie sobie. Proszę was bardzo. Dużo nowinek. Raidenka jest. Jest Mualani. Jest Kazuha. No i przede wszystkim jest Keqing, więc to jest takie absolutne minimum. Bardzo fajne postacie. Naprawdę super konto do rozpoczęcia swojej przygody. I teraz tak, lecimy jeszcze do ekwipunku, żeby zobaczyć, jakie macie bronie. Tutaj możecie sobie na szybko zobaczyć. Proszę was bardzo, nawet jest questowy ten. What the fuck, questa tego upierdliwego nie możecie robić. 3 sacrificiale sobie połączcie tutaj. Do Sinsia będzie super. Nazwij sobie.
A nie ma do odebrania w tym takim powrocie do Genshina? Do tego?
Czego? Nie, bo odebrałem dopiero.
Takim, no w tym takim. A.
Dobra.
No i dupa.
Dobra, moi drodzy. Także ten konto do rozdania. Wbijcie na Discorda. Wybierzcie sobie rangę Genshin i tam będziecie pingani pod tą rangą. Także w ogóle miła społeczność lucikowych ancymonków poza mną, także zapraszam serdecznie. A jeszcze na koniec
Jak coś, to wina Lucika, że było tak mało wishy.
pójdziemy na moje konto, bo zostało mi parę wishy.
<gasps> Taki bonusik.
To mówi, żeby lecieć po Raidenkę. Albo Knisia próbować.
Oczywiście.
Albo na przemian będę, wiesz co, będę na przemian leciał.
No. Najpierw Lucik, daj na tego, daj dychę na Knisia.
Dobra, jeśli będzie. Aha, dobra. Sara, fajnie. O, zwrot Wisha, kurde.
Teraz na Raidenkę.
Okej, na przemian, no masz rację, masz rację. Kurde. Stary. Uuu. O kurwa.
Dobra, Wishe możesz kupić. 4, idealnie na dychę. Ale na Raidenkę lecisz, dawaj.
Wiem.
Musi wypaść, musi wypaść, nie?
Musi być, kurde. O ja pierdolę. No to ten, pograłem. <laughs> Ale macie Mualani.
<laughs>
Patrzcie, jak fajnie tańczy. Dużo widzę TikToków z nią. Bailando, bailando, arimos adios. Także ten.
Lucik, nie nadajesz się.
Spierdalaj. I na tym się kończy nagranie. <laughs>
<laughs>